Witam was, widzowie, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj może vlog pogadankowy, może wam coś pokażę, nie wiem. Zostańcie ze mną na dłużej, dajcie łapkę do góry. Piszcie na maila marcelkarasek2@gmail.com. Sorry, wchodźcie na Discorda, na TikToka, na Tipply, wszystko macie w opisie. Dobra, widzowie. <clears throat> Pierwsze, czym chciałem się z wami podzielić, to powiedzieliście mi, ja sam poszukałem w internecie muzykę bez praw autorskich, ale właśnie jest jeden warunek, <laughs> że po prostu, chyba dzisiaj pogadam, poopowiadam wam. Jest po prostu jeden warunek, że musi być, że muszę wpisać wykonawcę i tam źródła do tego, więc już sobie pobrałem na telefon muzykę bez praw autorskich, jedną piosenkę i ją chyba do tego filmu wykorzystam nawet. Bo tak szczerze jeszcze nie wiem, ile będzie, mówcie szybko, no, jak to się nazywa? Nie pamiętam, ile będzie, co ja chciałem powiedzieć? Widzowie. <laughs> No, czy w ogóle dostanę te prawa autorskie, nie? Jak coś, to sorry, że zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Ale tak to wygląda. W ogóle dziękuję wam, że jesteście na moich streamach, bo budujecie mój kanał. Już mamy 352 subskrybentów, subskrypcji, wow, wow, wow. Ciekawe, czy dobijemy do 400 w jak najszybszym czasie. Czy uda nam się to zrobić po prostu. Czekajcie, widzowie, zaraz się z wami, więc tak to wygląda, ale ja myślę, że ta muzyka bez praw autorskich to będzie jakaś taka byle jaka, ale no fajna, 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 podoba mi się, akurat taka do vlogów, do pogadania i w ogóle, więc jeszcze sobie inne, sorry, inne utwory popatrzę, zobaczę, jak to tam wygląda. Więc co? Sobie. To właśnie chciałem wam powiedzieć na ten moment. <clears throat> No i co? Właśnie na tych streamach raz jest taka aktywność, raz jest taka fajna, raz taka średnia, ale fajnie, że w ogóle ktoś jest na tych streamach i tak to, widzowie, wygląda, więc o tej muzyce chciałem się tylko z wami podzielić i właśnie o prawach autorskich, bo dostałem w ogóle stricte, czy jak to tam się nazywa, ostrzeżenie, że mogą nawet mi kanał usunąć, coś takiego, ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi nie usuną kanału. <laughs> Więc no wiecie, jak się wykorzystuje nie swoją muzykę, to się wtedy dostaje prawa autorskie. Ale ja staram... Sorry, widzowie, czekajcie, bo muszę jakieś powtórzyć. Staram się z tym walczyć, z tymi prawami autorskimi, więc tak to wygląda. No, a wy możecie widzowie napisać, jak tam u was, jak leci wam czas przy sobocie, bo ja go chyba zmontuję w sobotę i go zobaczycie. Więc jak wam leci czas i w ogóle. I co? Może potem wam coś jeszcze widzowie pokażę. To jest taki vlog spontaniczny, bo już w ogóle jestem ubrany. Byłem na zakupach z mamą, widzowie, więc tak to wygląda. Więc dobra. Ja się rozłączam i może sobie coś zaraz porobimy. Dobra widzowie, pokażę wam tą muzykę, tylko czekajcie. Pokażę wam tą muzykę bez praw autorskich, tylko dajcie się napić i włączyć komputer. Dobra. I teraz tak. Ogólnie ciężko jest się skontaktować, o Jezu, z tym, z supportem YouTube'a, bo z TikTokiem to się da, owszem. Tylko też chwili potrzeba, nie? Jak się kontaktujecie z
Logowanie do systemu Windows.
TikTokiem. No dobra, musiałem po prostu usunąć parę aplikacji i parę rzeczy, bo miałem za mało miejsca na iPhone'ie. Więc tak, o czym ja mówiłem? Mówiłem o tym, że
Bezpieczny pulpit. Bezpieczny pulpit.
z TikTokiem się idzie prościej skontaktować niż z YouTube'em.
Nie można. Za. Pulpit li.
No ale tylko też tam na TikToku macie sztuczną inteligencję, nie? Więc tak to wygląda.
Poziom głośno. Start okno. G.
Ja pokażę wam tą muzykę bez praw autorskich.
G. Google Chrome. Aplikacja nowa. Y. 10.
YouTube.
Y. Zaznaczone.
Czemu sam napisałem, a nie YouTube? A, jest.
Główny punkt orientacji. Klikalne spokojna muzyka bez praw autorskich. Link nagłówek poziom.
O, to miałem.
Nigdy, ale to nigdy nie popełniaj tego błędu w
Reklama, sorry.
Klikalne otwórz stronę.
tradingu. Dlaczego nikt nie mówił o tym, że AI mocno
Klikalne moje centrum
Czekajcie.
namieszał na rynkach
Administrator
Dobra widzowie, pousuwałem co się da.
finansowych?
Mam nadzieję, że mi się nie wyłączy.
Domyślny ekran. Bezpieczny pulpit.
Oby.
Logowanie.
Bo nie chcę, żeby mi się wyłączyło. Więc tak to wygląda. Czekajcie widzowie. Coś mi się z komputerem...
Gwiazdka, gwiazdka,
O, jest git, jest git.
gwiazd. Pro.
A, jeszcze raz. 1, 3.
Gwiazd, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Ustawienia.
Dobra.
Wyświetl wszystkie. Lista. JBL Go 4. JBL Go 4. Marc. Więcej opcji przycisk. Łączenie.
Co miałem?
Połączono.
Miałem, czekajcie, zobaczcie, czy mi nagrywa. Miałem połączony głośnik i musiałem go wyłączyć i znów go połączyłem. Dobra, pokazuję wam tą muzykę, bo w końcu, o.
Joakim Karut, Say Good Night, Joakim Karut, Say. Główny punkt orient. Klikalne 0 min 31. Jeszcze raz przycisk. Dalej skrót klawiszowy. Otwórz skrót klawiszowy K przycisk K.
Na przykład to, nie?
Wstrzymaj skrót klawiszowy.
Podoba mi się ta muzyka, nie powiem, że nie. <clears throat> Stop. <laughs> Więc <clears throat> tak to wygląda. A nie wiem, czy będę coś widzowie na kachu nie nagrywał. No, więc widzowie, to tylko wam chciałem pokazać. Mam nadzieję, że krótki ten vlog będzie. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. <coughs> Sorry, ale mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeszcze się napijemy. I mam nadzieję, że dacie suba za to, co robię. Piszcie do mnie tutaj na maila marcelkarasek2@gmail.com, bo tak zauważyłem, że mail jest mało, znaczy mało. Nikt jeszcze do mnie na maila nie napisał teoretycznie, ale zobaczymy, zobaczymy, jak to tam się rozwinie. Może jeszcze jakiegoś dzisiaj TikToka nagram, nie wiem, czy będzie dzisiaj stream. Więc tak to wygląda. Oceniajcie, jak wam się nutka w tle podoba w filmie. I co, widzowie, dziękuję wam bardzo. Właśnie chciałem was poinformować o prawach autorskich i o tych rzeczach. Dziękuję, że byliście <laughs> jeszcze raz. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, wchodźcie na Discorda, TikToka, na Tipeee, piszcie jeszcze raz na maila marcelkarasek2@gmail.com i do zobaczenia. Pa, pa! Miłego dnia!